Jesteś kochanką i wpadłaś jak śliwka w kompot. I oczywiście to się zaczęło tak niewinnie, od czasu do czasu seksik, miało być po prostu przyjemnie. Tylko wiesz, u nas, u kobiet jest tak, że jak mamy dobry seks, to wydziela się oksytocyna i to jest hormon bliskości. Czyli my poprzez dobry seks się zakochujemy w takim mężczyźnie. On w nas niekoniecznie, oni mają to w oddzielnych pudełkach. Ale ty zaangażowałaś się emocjonalnie, uwikłałaś się w tą znajomość. I tak naprawdę nie jesteś z siebie dumna, bo straciłaś swoją godność. Straciłaś do siebie szacunek, bo wiesz, że on jest z jakąś kobietą. Co więcej, wiesz, że on jest kobieciarzem. Wiesz, że lubi towarzystwo innych kobiet i tak naprawdę zastanawiasz się albo nawet czujesz, podpowiada ci intuicja, że nie jesteś jedyną tą trzecią. I być może wiele razy próbowałaś od niego odejść, blokowałaś go, ale po 2 dniach albo po 2 tygodniach wracałaś. Tak, mówiłaś, że już odchodzę, już tego nie jesteś w stanie tolerować. No ale jednak ten seks cię ciągnie, ta bliskość, ta czułość, której nie masz w swoim życiu. No i koło się zamyka. Jesteś jak w kołowrotku, bo z jednej strony tak, ciągnie cię do niego, z drugiej strony masz wyrzuty sumienia wobec tej kobiety i też wcale nie jesteś zadowolona z tego, co robisz, bo wiesz, że tak głęboko masz inne standardy. Jeżeli zauważasz to i odnajdujesz się w tej historii i chcesz to zmienić, bo wiesz, że próbowałaś, ale nie miałaś dość siły wewnętrznej, żeby to zrobić raz na zawsze i zdajesz sobie sprawę, że chcesz mieć zdrową relację, chcesz mieć relację z mężczyzną, dla którego będziesz ważna, a nie, że będziesz jedna w grupie. Jeżeli masz takie postanowienie, a jednocześnie wiesz, że próby, które do tej pory podejmowałaś, zawsze kończyły się fiaskiem, bo kiedy chciałaś od niego odejść, to on mówił, jaka jesteś ważna, cudowna i jaką wielką wartość ma ta wasza znajomość i wracałaś jak piesek, albo siedzisz ciągle i czekasz na wycieraczce i masz tego dosyć, chcesz to zmienić, to koniecznie spotkajmy się na konsultacji wstępnej. To będzie 60-minutowe spotkanie, gdzie opowiesz mi swoją historię. Ja podam Ci dokładne przyczyny, dlaczego tak się dzieje, dlaczego takiego mężczyznę sobie wybrałaś, dlaczego go przyciągnęłaś i co możesz zrobić, żeby to zmienić raz na zawsze. I oczywiście na końcu tej rozmowy wspólnie zastanowimy się, czy praca ze mną jest dla Ciebie w tym momencie najlepszym rozwiązaniem. Ja nazywam się Magdalena Warych, jestem mentorką i przewodniczką kobiet i wspieram kobiety już od 12 lat, więc z radością spotkam się z Tobą i zobaczymy, jak mogę Ci pomóc. Zapraszam.